O głębio bogactwa, mądrości i myśli Boga. Jakże niepojęte są Jego wyroki i Jego drogi jakże niezbadane. Powołanie. Powołanie.
To, że ludzie z powodzeniem ruszają w mikrokosmos i makrokosmos, że w niemal każdej dziedzinie pokonują wczorajsze granice niemożności, jest dowodem potęgi myśli przepięknie stworzonego człowieka. Takiego człowieka, to znaczy każdego. Bóg wzywa do włączenia się w swój przepiękny plan. Co do tej potęgi myśli ludzkiej, nie krąży ona po świecie bezcieleśnie. Krąży w Twoim i w moim umyśle, w umysłach milionów ludzi. Zdumiewa ona tym bardziej, im bardziej wpisuje się w ich miłość, zjednoczenie i współdziałanie. Już dwie osoby mogą więcej niż w sumie każda z osobna. Owszem, dwie osoby razem mogą niemal tyle, co trzy. A jeśli do współpracy staną miliony, jest o czym marzyć. W ramach dzisiejszego, ostatniego w edycji 2019 programu o powołaniu chcę Cię zachęcić do współdziałania z innymi ludźmi, a szczególnie z powołanymi przez Boga. Współdziałanie to stwórcza sprawa. Bóg nas stworzył nie po to, byśmy wisieli jak obrazki na ścianie. On nas stworzył właśnie na współdziałanie.
Czy pamiętacie nasz program o Samarytance? Jak zaczęła się jej znajomość z Jezusem? Ktoś kogoś o coś poprosił, prawda? Kto pierwszy? Nie Samarytanka. Jezus. On poprosił, daj mi pić. Mógł, ale nie chciał być samowystarczalny. Nie czekał na ruch ze strony być może naburmuszonej kobiety. Poprosił, daj mi pić. Weź przykład z Jezusa. Poproś kogoś podobnie. Daj mi pić. Tak zaczyna się współdziałanie. W tym programie chcę Cię zachęcić, abyś nie był tylko biernym biorcą wytworzonych przez innych dóbr, ale abyś był przedsiębiorcą. Więc jest to program o przedsiębraniu. Program ten nawiązuje do całej serii o Duchu Świętym i jego darach w edycji 2019, a szczególnie do programu ostatniego, zatytułowanego Dary Ducha w rytmie życia. Pamiętacie ten diagram? Nie będziemy go omawiać. Pokazuję go tylko dla przypomnienia i dla zachęty dla tych, którzy jeszcze w naszych programach o Duchu Świętym i Jego darach w edycji 2019 nie brali udziału. A zatem zachęcam. Nie bądź tylko biernym biorcą wytworzonych przez innych dóbr. Stań się przedsiębiorcą. Dlaczego? Jak? I z kim? Najpierw dlaczego? Otóż ze względu na Twoje powołanie. Możesz teraz powtarzać w myślach ze mną. Powołanie Boże to skrojona przez Boga na moją miarę rola, którą mam do spełnienia w mojej sytuacji, w ramach Bożego planu dotarcia z informacją o zbawieniu do każdego mieszkańca świata. I powtarzaj za mną dalej. Chwila włączenia się przeze mnie w Boże powołanie, w Boży plan, w mojej sytuacji jest dla mnie punktem wyjścia do naśladowania Jezusa.
Gdy tylko On obdarzy mnie Duchem Świętym, przestaję być, gdziekolwiek jestem, elementem szarej masy. Staję się aktywnym pierwiastkiem Bożego planu. Jeśli więc mówimy o współdziałaniu, to nie jest to sprawa tego, czy współdziałać. To oczywiste. Tak, Jezus daje przykład współdziałania. Sprawą do omówienia jest nie to, czy współdziałać, ale jak współdziałać. Po pierwsze, jeśli tego jeszcze nie uczyniłeś, to uczyń. Mianowicie, całkowicie zmień stosunek do otaczającej cię rzeczywistości. Bóg daje nam ją jako surowiec do przetworzenia w dzieło sztuki. Otrzymałeś siebie nie w stanie ostatecznym, ale z talentami do rozwinięcia, z wyjątkowymi umiejętnościami do osiągnięcia. Otrzymałeś siebie jako niemowlę, aby wyrosnąć na artystę. Podobnie otrzymałeś cały wszechświat jako surowiec, aby przetworzyć go w dzieło sztuki. W ramach skrojonego na Twoją miarę powołania. Stąd pokochaj problemy, to znaczy próby, na które wystawiasz się, a wystawiaj się, lub na które wystawia cię rzeczywistość. Gdy pojawia się problem, nie wpadaj w popłoch, aby skończyć porażką. Raczej, gdy pojawia się próba, szukaj pomysłu u Boga w modlitwie, u siebie i u innych. Nie stroń odmówienia daj mi pić. Najbogatszym człowiekiem na świecie jest przyjaciel wielu przyjaciół. Prawdziwych przyjaźni nie kupuje się za pieniądze, a zatem na pewno cię na nie stać, nawet jeśli nie masz pieniędzy. Szukaj więc pomysłu u Boga w modlitwie, u siebie i u innych, aby skończyć z pożytkiem. Nie mów, że nie możesz. Posłuchaj tej obietnicy. Dotychczas nie spotkała was próba przekraczająca siły ludzkie.
Bóg jest wierny. On nie dopuści, aby was doświadczano ponad wasze siły. W czasie próby wskażę wam wyjście, abyście mogli ją znieść. Skoro tak, to po drugie, zaplanuj z kalendarzem w ręku szczególne działania, SMS. Zaplanuj je tak, by były mierzalne i tak, byś mógł sprawdzić, jakim zakończyły się pożytkiem. Na koniec powiedzmy sobie, z kim współdziałać. Zacznij najłatwiej, jak się da. Zacznij od środowisk wrażliwych na życzliwość. To chyba oczywiste. Zawsze bądź życzliwy. I zawsze szukaj życzliwych ci ludzi. Trzymaj się złotej zasady Jezusa. Wszystko, co byście chcieli, aby wam ludzie czynili, to i wy im czyńcie. Do tego sprowadza się prawo i prorocy. Szukaj życzliwych ci ludzi z modlitwą. A gdy ich znajdziesz, bo na pewno gdzieś są, wtedy odwróć modlitwę do góry nogami i ze wszystkich sił udzielaj życzliwym każdego możliwego dla ciebie wsparcia. Udzielaj im każdego możliwego dla ciebie wsparcia według zasady wiary, miłości i wolności, o której mówiliśmy w poprzednich programach. Wspieraj ich swoją wyjątkowością. Wspieraj ich tym, jak w tobie i przez ciebie działa Duch Święty ze swoimi darami. Wspieraj ich swoim czasem. A ponieważ czas to pieniądz, wspieraj ich dostępnymi ci dobrami materialnymi. Skoro już jesteśmy przy odwracaniu różnych kresek i literek, chciałbym przytoczyć inną zasadę, a Nowe Przymierze jest takich zasad pełne. Posłuchajcie. Kto wie, jak postępować szlachetnie, lecz tak nie postępuje, dopuszcza się grzechu.
Odwróćmy drugą część tej zasady. Co otrzymamy? Otóż, kto wie, jak postępować szlachetnie i tak postępuje, nie dopuszcza się grzechu. Nie dopuszcza się grzechu. A co to znaczy? To znaczy, że żyje zgodnie z Bożym powołaniem. Jeśli to rozważanie posunęło cię naprzód w Twoim życiu, daj znać, poleć je innym. Stań się naszym subskrybentem. Jeśli chcesz okazać komuś życzliwość, zacznij od nas. Jeśli szukasz życzliwych ci ludzi, jesteśmy pierwsi. Łącza do naszych materiałów podajemy pod ekranem naszego programu. I zapraszamy Cię na następny cykl rozważań, tym razem o wspólnocie Nowego Przymierza. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Uświadom sobie, że kimkolwiek i gdziekolwiek jesteś, znajdujesz się w najwłaściwszym miejscu wszechświata, by zaufać Bogu. On chce wejść w twoje życie po to, by przez ciebie, twoim słowem i czynem ożywiać otoczenie.